Dobry wieczór, nazywam się Mateusz Basa i tego pięknego walentynkowego wieczoru będę pił piwko wraz z moją ukochaną piszczoną masą oto pół litra piwa kufel też się. Maciu, twoje zdrowie. Ach. Typuję do następnego nagrania filmiku Elżbietę Karpińską, Agnieszkę Labisz i moją ukochaną siostrę Alicję Balsa. Dziękuję i do zobaczenia.